Everybody get your fucking hands up.
Z tej strony P C Kacper.
I P C Maniak. I nagrywamy C S A.
Go.
Na no, na no randze, czyli bez, nie rankingowe, bo się nie opyla. Dobra, gościu, dawaj.
Nie ma tu nikogo. Gdzie są? Jest tam coś?
Tak, w smoku.
Dobra, to idę na okno. W oknie widziałem typa.
Fuck, under. Jeszcze under.
Ojeju. Ognia mi zarzucili. Zabili cię?
Tak.
Rozumiem. C S G O. Go, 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 go.
Znaczy go? Po angielsku?
No.
No co znaczy?
Do przodu.
No. Albo do przodu, albo po prostu idź. Idź, idź.
Ej, słysz, o ten. Jak nie zaznaczyłem w O B S-ie tego okienka, to ten będzie C S się nagrywał?
Nie wiem, może. <clears throat> Może w oknie się nagra, chuj go wie. <laughs>
Nie wiem.
Ej, jeju.
Dobra, lecimy. Na B czy na Mariusz?
Na ten. Oj, dobra, to jest bez różnicy, jeju, idź tam, gdzie chcesz. Na B idź, chodź ze mną i pójdziemy we dwóch i tyle, nie?
To ja też. Czemu skaczesz przez okno na tym małpiszenie? No co to jakieś fana błyski?
Chodź.
Ach, idź ty w dupę, zabij mnie. Ech, oni już tutaj mają wcelowanie, no po co, jak oni są tam?
Dobra, no kole, no weź nie gadaj tyle, bo ja się nie mogę skoncentrować.
No to nie trzeba się koncentrować.
Trzeba! Jeju. Łeb mnie nawala dzisiaj, nie wiem, albo to jakieś przemęczenie. Choć spałem długo. Nie wiem.
Może od długiego spania.
Nie, to nie od długiego spania. Ja już nie wiem, co mam robić. Aha. Denerwuje mi takie jego machanie celownikiem. Jeszcze gra na jakiejś sensitivity dużym.
Ja taki mam celownik jak on.
Dobra, zaraz przyjdę.
Dobra. I boom. No.
Weź mi wszystko dzisiaj na... Jakieś dzisiaj cały dzień taki. Ja nie wiem.
Bo deszcz padał.
Może i ta.
Wczoraj. Może by poszli na A. Bo mnie tu zgarnął, a wy się patrzycie. No już flashback lecą na A.
I zobacz tam Anderza.
Jest coś, bo flash rzucony. Eh!
On connector.
Nawet go nie widziałem.
Nie. <clears throat>
Ja pierdzielę. Oni na hakach jakiś grają.
Ja wiem.
Bo nie widać go, a strzela we mnie.
No time. Nie, nie mam kasy. A ty masz jakiś hajs? Nie masz też.
czterysta pięćdziesiąt. Idę na A. Idę się pokampić może. Już flashbackami zaczynają frajerzyni.
Nie stój tak blisko, stań sobie, nie, nie idź tam. O tak, no stań tam i stój. Co to? O, ten gościu.
No.
Mów, że ci typa zabił.
Zabił mnie.
O, ramp. Nice.
Broń moją ukradłeś.
No niestety, a skąd miałem wziąć lepszą? Może jakiegoś do czego?
Mhm.
Nie wiem, może.
Idę na A, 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 mhm. Muszę się gdzieś skampić, ale nie wiem gdzie. Chyba za skrzynkę idę się skampić, o tu, gdzie ty kiedyś. Coś zobaczę ciekawego, to wyjdę.
Kurwa, cały czas flesze na ryj.
Gdzie są? Są na A jacyś? Bo ja kampię.
Na midzie jest typo.
Bo ja kampię, kontroluję. Tu nie ma.
Juchu, mamy cztery. Dobra, teraz granata im strzelę. Będzie po nim, co nie? No, przerwa, no. Ile będą tych przerw robić? Denerwuje mnie taka gra.
Nie wiem ile. Ile by ich nie było.
Dobrze, nie zaczęli grać, już przerwy robią. Czekaj, pójdę po wodę na łóżko.
O, przerwy na łóżko. <laughs>
Jestem.
Time out. Ojej. Już ktoś wyszedł od nich. Widzę, raz, dwa, trzy, czterech. Aj, dobra.
Od nas?
Od nich, od terrorystów.
To dobrze.
Nie.
Będzie mniej do zabijania ich. A nie taki kokon wlatuje. No tyle...
Za mało grasz.
Nie za mało, bo często...
Za mało. Zacząłem, tak, często to jakbyś grał codziennie, a ty. Ach.
Ale C S po prostu jak długo gram, to mnie łeb boli.
Bo za dużo, bo wiesz, bo myślenie boli. Ciebie.
Granata rzucę nam pod, pod nogi.
Nie, bo dostaniesz bana. Na siedem dni.
A. To podzie...
Albo na trzydzieści.
podziękuję, już nie rzucam pod nogi. No szybciej, nie mam czasu.
Masz.
Nie!
Weź, masz tego Mołotowa, a czyli ty masz swojego i, i weź to jak ta rampa jest tam, wiesz, tam jak się i na A, nie? Tam rzuć.
Ja rzucę bombę.
Tylko tam głęboko. Nie bombę, tylko granata palącego tam na tą rampę, wiesz gdzie.
Oto. Gdzie na rampę? Tam w ten tunel.
Tak.
No, flashbackiem do...
Mówiłem, rzuciłeś jak prosiłem?
Chyba tak.
Nie idź tam, typo.
Wiem, z- dlatego stoję tu. Ile ich jest? No.
Kurwa, czemu ty...
No trafiam w niego, a on nie ginie. No to ta gra jakaś jest tępa.
Stairs.
Grają A W P-ami i później dlatego tak jest, jak jest, że każdy A W P-ami gra. Ja nie umiem A W P grać.
Oj, dobra.
No co i dobra.
Nie umiem, no co dobra. No tak mówię, jak nie umiesz, to nie graj, Jezu.
No ale oni grają i później ten, co są wrogami, też grają A W P-ami.
No bo ich stać, to se kupują. Czego ty masz zawsze problem z tym? Do jakiego ja... Przez to, że nie grałem codziennie jak wcześniej, tak się opuściłem. <clears throat> Mocno. <clears throat> Naprawdę opuściłem się mocno.
Mhm.
笑える。本当に。つまらない男。
zero zero złoty. Jest ktoś? Nie ma. Mogę iść w ten tunel. No, skąd ten granat zasrany?
Nie łaź tak.
No szukam tych debili.
Nie ma tu ich chyba.
Jakieś bomby fruwają, to gdzieś są.
Na B dawaj, szybko.
A. Na tym, na... Był na rampie. I tu coś jest. No. Szlak by go trafił, tego szmaciarza.
Co ty gadasz? Ach.
No bo jak oni grają na haksach, to niech się nauczą.
Patrzcie na radar!
Ten radar nic nie daje.
No jak nic nie daje? Dużo daje.
笑える。
Remis.
つまらない男。
Koniec?
Coś jest nie tak.
Czy zmiana stron?
No gdzie? No nie, chyba zmiana stron, no. Teraz już przegrywać będziemy ciągle. Tylko tak ci mówię, wiesz?
Czemu?
No bo tak jest zawsze.
Mm, mm, mm. Jakiś samochód jeździ w grze.
Ej, dawaj na B idziemy.
A na, proszę, bo tutaj mogą być. No jak są.
No to będą, bo to... Ale po co tam wlazłeś?
Żeby pozabijać bałwany. Ej, pa! Ja stoję za ścianą, a ten mnie zabija! No!
Natalka, gdzie się podział ręcznik z łazienki?
Dobra.
Strzelałem w typa, a ten dalej żył, no nieźle. Siemano, siemano, już do następnego. Pamiętajcie o łapce w górze, suba, komentarz, yo yo.